Cześć, nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na pierwszy odcinek podcastu dziewiarskiego. W pierwszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o moich początkach z dziewiarstwem. Jako dziecko mama nauczyła mnie robić na szydełku. Były to głównie kocyki dla lalek i serwetki z ażurowymi wzorami. W podstawówce mieliśmy zajęcia z robótek szydełkowych i tam głównie właśnie powstawały różnego rodzaju serwetki, dekoracje świąteczne, śnieżynki. Powstał też najdłuższy łańcuszek, który miał ponad czterdzieści metrów i wiele, wiele próbek z nauką półsłupków, słupków i różnego rodzaju wzorów robionych szydełkiem. Próbowałam w tamtym czasie też nauczyć się robić na drutach, ale szło mi to bardzo opornie i porzuciłam ten pomysł po kilku próbach. Przez kilka, a nawet kilkanaście lat nie miałam zupełnie styczności z drutami i pewnego dnia poszłam po zakupy do Auchan. Trafiłam całkowicie przypadkiem na dział artykułów plastycznych, rękodzieła i tego typu rzeczy. Jak wszyscy wiemy, jest tam bardzo dużo pięknych, kolorowych przedmiotów, które aż zachęcają do działalności kreatywnej, a ja nigdy nie mogę się powstrzymać. Zobaczyłam druty i włóczkę i stwierdziłam, że może to jest ten moment, żeby się nauczyć. Druty długie, metalowe, do pracy na płasko, bez żyłki. Włóczka sto procent akryl, po dotknięciu aż trzeszczała pod palcami. Kupione. Wróciłam do domu, odpalam YouTube'a i wszystko idzie super. Nie spotkałam się tym razem z zawodem, którego doświadczyłam kilka lat wcześniej. W godzinę powstał kocyk dla lalki. Popatrzyłam na niego, nawet prosty, co wcześniej szło mi nie tak. Jedyne, co bardzo mi się nie podobało, to materiał, z którego to wykonałam, więc postanowiłam poszukać jakiejś włóczki, żeby spróbować jednak coś lepszego niż akryl kupiony w supermarkecie. I tak po poszukiwaniach, które trwały dłużej niż moje pierwsze podejście do wydziergania próbki na drutach, znalazłam firmę Drops, która jest jedną z bardziej popularnych firm włóczkowych. Znalazłam też na ich stronie wzór, który bardzo mi się spodobał. Nie patrzyłam wtedy zupełnie na jego poziom trudności, czy dam radę to zrobić, czy nie. Wybrałam sobie taki, który najbardziej mi się podobał. Był to sweter Ever Ready. Na moim kanale jest tutorial na jego wykonanie po kilku miesiącach dziergania i nie był to najłatwiejszy projekt. Był to sweter dziergany w częściach od dołu. Ja po obejrzeniu kilku, nawet kilkunastu vlogów dziewiarskich bardzo się wtedy wkręciłam w robienie na drutach. Wiedziałam, że łatwiejsze będzie robienie na okrągło, na drutach z żyłką, niż takie robienie swetra w częściach, a później zszywanie go. Dlatego <laughs> też wprowadziłam taką zmianę w pierwszym projekcie, do którego się zabrałam. Zamówiłam włóczkę Melody. Przyszła do mnie po kilku dniach i zaczęłam dziergać. Jest to bardzo kudłata włóczka, więc też nie jest zbyt dobrym pomysłem na początek, na naukę dziewiarstwa. Był początek lipca, więc dzierganie z włóczki Melody nie należało do najprzyjemniejszych. Było bardzo gorąco. Upały po trzydzieści stopni, a ja owinięta alpaką, alpaką i wełną? Nie pamiętam, jaki skład ma Melody. Ale załóżmy, że jest to w większości alpaka, około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Wychodziłam wtedy też często na spacery z moją psinką. Siedziałyśmy w parku na trawie, rozkładałyśmy sobie mini piknik i zabierałam się do dziergania. Nie miałam większych problemów z wydzierganiem swetra, z gubieniem oczek, z nierównymi oczkami. Wszystko poszło mi super. Aż sama się zastanawiałam, czy mam wrodzony talent do robienia na drutach. Porzuciłam ten projekt na chwilę. Miałam cały czas do niego zapał, ale stwierdziłam, że idzie mi za szybko. Idzie mi za szybko i że skończę go dużo wcześniej niż przed zimą, nawet jesienią. I że lepiej zabiorę się za jakieś udziergi letnie. Miałam przed sobą wyjazd wakacyjny, więc stwierdziłam, że potrzebuję sukienkę. Złożyłam więc nowe zamówienie i tym razem padło na włóczkę Bell, która w składzie ma bawełnę oraz len. Dużo wygodniej mi się z niej przerabiało. Wzór też wybrałam sobie jakiś z ich strony, ale zrobiłam go zupełnie inaczej. Ja już w swoich projektach tak mam, że nawet jeśli inspiruję się jakimiś gotowymi wzorami, to zawsze muszę dodać coś od siebie, coś pozmieniać i w rezultacie wychodzi zupełnie inny projekt, zupełnie inny wzór. Sukienka wyszła taka, jaką zawsze chciałam, a nigdy nie mogłam znaleźć w sklepie. I to była kolejna rzecz, która bardzo ciągnęła mnie w stronę drutów. Że mogę zrobić coś, czego nigdzie nie mogę znaleźć, coś, czego nie będzie miał nikt inny poza mną. Będzie nietypowe i jedyne w swoim rodzaju. Może nietypowe nie do końca, bo ja bardzo lubię wzory, które są proste, robione gładkim ściegiem, bez większych udziwnień. Chociaż teraz coraz bardziej ciągnie mnie już do warkoczy, ażurów i testowania nowych wzorów i technik, więc sukienka wyszła piękna, idealna. I musiałam wtedy ją uprać i zblokować. I po praniu okazało się, że sukienka się wyciągnęła pod swoim ciężarem. Bardzo się wydłużyła. Ramionczka sięgały mi praktycznie do pępka. No i co? Pruć całość. Postanowiłam, że odetnę ramionczka i zszyję je na górze. Była to dobra decyzja, ale musiałam tak zrobić trzy razy, żeby osiągnąć długość, która będzie zadowalająca. Nie zniechęciło mnie to. Stwierdziłam, że jest to po prostu pewnego rodzaju eksperyment, nauka na przyszłość. I kolejnym razem, przy kolejnym takim projekcie, będę już wiedziała, jak zachowuje się taka tkanina jak bawełna, len. Będę miała to na uwadze, że może się rozciągnąć. Będę na pewno starała się już zaplanować takie rzeczy. I każdy kolejny projekt uczył mnie jakiejś nowej rzeczy. W ciągu pół roku, od kiedy sięgnęłam pierwszy raz po druty, wykonałam bardzo dużo projektów i myślę, że z każdego z nich wyniosłam coś nowego dla siebie. Jedyną nauką, z którą cały czas mam problem, jest robienie próbek i pamiętanie o tym, że zawsze robię luźniej i wszystkie moje projekty wychodzą za duże. O ile nie ma to większego znaczenia przy swetrze, to przy czapkach czy rękawiczkach już trochę niestety ma. I większość tych udziergów na początku szła do prucia. Po wykonaniu sukienki wróciłam do swetra i przyszedł moment, kiedy musiałam zdjąć sweter z żyłki i okazało się, że jest jakieś trzy rozmiary za duży. Wyszedł ogromny. Głównie dlatego, że nie zrobiłam próbki. Oczywiście na samym początku komu są potrzebne próbki. Ja wiedziałam lepiej, że wstrzela się idealnie w ilość oczek, która była podana we wzorze. Jak okazało się później, przerabiam dużo luźniej niż w większości gotowych wzorów. Dokończyłam go i odłożyłam do szafy. Był jakiś początek sierpnia, więc nadal temperatury sięgały trzydziestu stopni i sweter miał swoją premierę dopiero jesienią, w październiku. Mimo za dużego rozmiaru noszę go bardzo chętnie i stał się jednym z moich ulubionych. Taką wartością robienia na drutach jest to, jak bardzo doceniam teraz naturalne materiały, to, z czego są zrobione moje ubrania. Zwracam uwagę na tkaniny w sklepie, kiedy już kupuję coś gotowego. Wcześniej też oczywiście miałam świadomość tego, że naturalne materiały są dużo lepsze dla nas, dla naszej skóry, dla otoczenia, ale dopiero po noszeniu takich swetrów zrobionych z wełny zdałam sobie sprawę, jak duży to jest komfort dla nas, jaka to jest różnica w komforcie, na przykład w niskich temperaturach. Ja jestem zmarzluchem, więc zawsze było mi zimno.
A teraz już wiem dlaczego. Akryl po prostu zupełnie mnie nie grzał, tylko tak naprawdę powodował moje pocenie się, a później wracałam każdego spaceru przeziębiona, a w wełnie nie mamy takiego zjawiska. Jest nam ciepło, a jednocześnie nasz organizm się nie przegrzewa i jest to jeden z największych plusów wełny. Nauczyłam się też dużo bardziej dbać o swoje ubrania, o to, że potrzebują odpowiednich warunków, potrzebują regularnego golenia, odpowiedniego prania, ręcznego w odpowiednich płynach do wełny, muszą być suszone na płasko. Traktuję je z dużo większą uwagą. Nie zdarzyło mi się jeszcze żadnego udziergu sfilcować i mam nadzieję, że jak najdłużej tak pozostanie, bo nasze godziny pracy są bardzo cenne i szkoda byłoby, żeby zniszczyć to nieodpowiednim potraktowaniem później naszego udziergu. I tak naprawdę moje początki nie trwały długo, bo od pierwszego projektu już wiedziałam, że kompletnie przepadłam, że stanie się to moim największym hobby. Zaczęłam bardzo intensywnie dziergać, kupować włóczki, uczestniczyć nawet w spotkaniach dziewiarskich i teraz po pół roku nie powiedziałabym, że jest to mój sam początek dziergania, bo zrobiłam już bardzo dużo. Oczywiście nie jestem też osobą zaawansowaną, ale myślę, że już tak wychodzę z tej początkującej strefy. Uczę się bardzo dużo technik i druty teraz pojawiają się u mnie codziennie i nie mogę sobie wyobrazić dnia bez chociaż chwili dziergania. Pod koniec roku robiłam nawet takie małe podsumowanie i wyszło mi, że przerobiłam około szesnastu kilometrów włóczki w ciągu sześciu miesięcy, od kiedy dziergam. Pochłonął mnie również instagramowy i YouTube'owy świat dziewiarski, społeczność dziewiarska. Wszystkie akcje i wyzwania, jakie organizują dziewczyny. Za każdym razem bardzo chętnie biorę w nich udział i udzielam się w tego typu akcjach. W tym roku zamierzam stawiać sobie coraz trudniejsze wyzwania, żeby jak najwięcej nauczyć się nowych technik, wzorów i zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki króciutki podcast o tym, jak rozpoczęła się moja przygoda z drutami i że wysłuchacie kolejnych podcastów. I bardzo chętnie będę opowiadała Wam o dalszych etapach mojego tworzenia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach podcastu. Cześć!